Co zrobić, gdy dziecko nie chce chodzić do szkoły? Po pierwsze, nie mów nie ma mowy, marsz do szkoły. Być może w przypadku postawy twojego dziecka przyczyną jest niechęć do nauczyciela, jakiegoś rówieśnika, a może po prostu zwykła klasówka. By naprawdę odkryć źródło tej niechęci, najważniejsza jest nasza spokojna reakcja i przyjacielski ton, przy których dziecko będzie chciało się otworzyć. Po drugie, wczuj się w położenie dziecka. Warto przypomnieć sobie, że jako dzieci sami mieliśmy chwilę, gdy szkoła nie wydawała się atrakcyjna. 3. Nie rzucaj dziecka na głęboką wodę. Podejście, że dziecko stanie się odporne psychicznie i przezwycięży niechęć do szkoły, nie jest dobrym rozwiązaniem. Należy stopniowo przygotowywać je na niekomfortowe chwile. 4. Sposób ma znaczenie. Gdy dziecko nie chce iść do szkoły, wszystkie pytania typu czy coś się stało, czy wszystko w porządku są dobrym pomysłem, ale nie zadawaj ich w biegu. I po piąte, nie obawiaj się zgłosić do specjalisty.